W tym odcinku łączę się za pomocą przewodu konsolowego, aby ustawić wewnętrzny adres IP, za pomocą którego mogę się łączyć potem na przykład poprzez SSH i tak dalej. Następnie ustawiam adres IP, który jest pobierany dynamicznie od usługodawcy internetowego na zewnętrznym interfejsie, czyli tak zwany outside. Dodatkowo umożliwiam, włączam konfigurację serwera DHCPD, demona DHCP, który przypisuje adresy od 1.2 do 1.10, 192.168.1.2 do 1.10, ponieważ 1.1 zarezerwowany na sprzętowy firewall i DNS, który będzie miał statycznie przypisany adres IP lub pokażę Wam, jak się przypisuje automatycznie od Waszego ISP, czyli dostawcy usług internetowych. I dodatkowo jeszcze pokażę Wam, jak umożliwić nawiązywanie połączenia z komputerów wewnętrznych za zaporą do sieci internet za pomocą technologii NAT. Więc zaczynamy. Wchodzę na przewód konsolowy, tutaj z COM3 u mnie. Już się połączyłem z firewallem, wchodzę do trybu konfiguracyjnego i ustawię wewnętrzny adres firewalla na 192.168.1.1 i maska 255, 255, 255, 0. Już jest ustawione. Teraz zapiszę to do pamięci WRMM do konfiguracji. I teraz dlaczego zapiszę? Ponieważ wyjdę z trybu konsolowego, żeby Wam pokazać inną możliwość łączenia się, więc PuTTY, wejdę teraz, ponieważ mam skonfigurowane SSH i SSH jest tylko jedynka na tym starszym firewallu, na tym Pixie i wpiszę 168, 1, 1 i zwróćcie uwagę Open. I teraz łączę się szyfrowanym połączeniem do firewalla. Za chwilkę się podłączę. Widzimy, że zaloguj się, więc loguję się jako Andrzej, hasło. Ustawiłem sobie też na Andrzej. Wchodzę do trybu uprzywilejowanego. Tu mam bez hasła ustawiony ten tryb i wchodzę do config terminal. I teraz tak, ustawię pobieranie adresu IP interfejsu zewnętrznego na DHCP.
Czyli to polecenie IP address outside IP address, widzicie? Tak jest jak z pamięci. IP addresses outside DHCP set route, to znaczy teraz będzie próbował się połączyć z usługodawcą IP z Internetu. Nie połączy się, nie pobierze, ale w konfigu zapisze, że, bo to jest scenariusz, ten firewall nie jest podłączony na razie do zewnętrznego usługodawcy internetowego, więc, ale to polecenie umożliwia po prostu pobranie adresu IP, tak jak macie po prostu w swoich routerach. Więc teraz próbuję się połączyć, nie dostanie, ale w konfigu się zapisze to polecenie, więc jak podłączycie do swojego modemu od usługodawcy internetowego, to bez problemu dostaniecie ten adres, ten interfejs zewnętrzny firewalla dostanie ten adres. Dobra, to już jest. Teraz ustawię NAT, czyli piszę global. I teraz widzimy, że zakres już jest, ponieważ to sobie ustawiłem wcześniej. Global Outside One Interface ustawia, że interfejs jest zewnętrzny, jest interfejsem globalnym. I teraz ustawiam sobie NAT, czyli wszystkie adresy z wewnętrznych interfejsów w zakresie 1.0 na będą mogły, widzimy, że jest duplicate NAT entry, ponieważ miałem to u siebie wpisane w sieci. To polecenie powoduje, że wszystkie adresy z puli 1.0, podsieci 1.0 będą mogły się komunikować, będą zamieniane na ten jeden adres IP NAT za pomocą technologii NAT. Następnie uruchomię DHCP. Też mam skonfigurowane, ale Wam chcę pokazać. Wstawię sobie zakres tych na 2 do 190, o przepraszam, 1, 2 do 100, 192, 168, 1, 10 na przykład. I to jest na interfejsy wewnętrzne. Ustawiłem teraz, że będą takie adresy dawane od 2 do 10. Ustawię sobie DNS serwer na przykład na 192, 168, na przykład 1.100, jeżeli mam swój własny DNS, albo pokażę Wam polecenie, które ustawia DNS usługodawcy internetowego, czyli to piszecie dhcpd spacja auto config outside. I teraz za pomocą tego polecenia przypisany jest DHCPD, będzie dawał DNS, który przydzielał usługodawca internetowy na interfejs z interfejsu zewnętrznego. I to wszystko. I teraz musicie zapisać konfigurację. I w tym momencie dzięki technologii NAT wszystkie wasze komputery, które są wewnątrz, za zaporą sprzętową, czyli podłączone do tych interfejsów wewnętrznych, inside interface, mają dostęp do internetu. Natomiast komputery z internetu, które chcą się na przykład łączyć do waszego serwera, nie wiem, WWW wewnątrz waszej sieci, nie są jeszcze skonfigurowane, więc pokażę to, jak się konfiguruje w następnym odcinku. To jest taka podstawowa konfiguracja, która umożliwia zablokowanie ruchu wchodzącego, ale wychodzący ruch jest otwarty, więc też jest bardzo bezpieczna.